Siema, LS-owi maniacy. Witam Was w pierwszej tego typu serii poradników z zakresu tworzenia i edycji map dedykowanych do gry Symulator Farmy 2013. Odcinek poświęcony będzie opisaniu i zastosowaniu dwóch funkcji z programu Giants Editor. Są to funkcje eksport oraz import. Dzięki tym dwóm funkcjom będziemy mogli nie tylko dodać obiekt w postaci budynku na naszą mapę, ale także wyeksportować, czyli wyciągnąć budynek z innej mapy. Pokażę Wam, jak uniknąć najczęstszego błędu podczas wynoszenia budynków oraz ich dodawania. Błędem tym jest brak tekstur danego obiektu, przez co dany obiekt na naszej mapie jest biały. Zapraszam. Abyśmy mogli użyć opcji Import, która znajduje się w zakładce Files Import, czyli dodanie jakiegokolwiek obiektu, modelu budynku, musimy na początku ten budynek zdobyć. I tutaj odsyłam Was z powrotem, tak jak w poprzednich poradnikach, do strony mods.ls.pl, do działu budynki. Stąd możemy pobrać masę różnych budynków, ewentualnie na stronę modhost.rd i tutaj wybieramy Symulator Farmy 2013, kategorię mapy i obiekty do mapy. Jak już wybierzecie i pobierzecie obiekt, przejdziemy do kroku dalej. Po pobraniu naszego budynku musimy przejść do folderu, w którym on się znajduje. Zapewne będzie on spakowany programem WinRAR. Należy go wypakować. Jeśli będzie to jeden folder, to nie musimy teoretycznie nic więcej zrobić, tylko wkleić go do naszej mapy. A jeśli to będą pliki nie w jednym folderze, musimy utworzyć na przykład folder, tak jak tutaj, Silos Alien. Wy utworzycie sobie na przykład, nie wiem, stodoła, obora, pamiętajcie tylko, żeby nie było polskich znaków, ży, o, ci i tak dalej, bo program tego nie odczyta. Po wypakowaniu takiego budynku i zrobieniu go w jeden folder, musimy wyciąć, wejść do folderu naszej mapy, czyli mapa map, i tutaj utworzymy kolejny folder o nazwie budynki. Będziemy wklejać do niego wszystkie foldery z budynkami, które będziemy chcieli mieć na mapie. W takim folderze powinny znaleźć się tekstury naszego budynku oraz sam plik 3D danego budynku. Teraz, żebyśmy mogli ten budynek dodać na naszą mapę, musimy oczywiście mapę otworzyć w programie Giants Editor. Nie wiem, czy wcześniej wspominałem, jak się poruszać po programie, jeśli chodzi o sam widok, obracanie i tak dalej. Musimy przytrzymać klawisz Alt i za pomocą klawiszów myszki się poruszamy. Lewym klawiszem możemy obracać się na boki, góra, dół. Prawym będziemy się oddalać. Przytrzymując na przykład scroll, możemy podnosić do góry bądź na dół. Gdyby po otwarciu mapy był szara przestrzeń, musimy poszukać terenu, czyli albo wjechać na górę, albo nieco niżej, tak by nam pokazał się teren. Teraz, żebyśmy mogli dodać nasz budynek, który przed chwilą pobraliśmy i wkleiliśmy go do folderów mapy, klikamy na zakładkę File, Import. Wchodzimy oczywiście do folderu naszej mapy, map, budynki. U mnie będzie to silos. Wchodzimy tutaj. Klikamy dwukrotnie na plik i3D. Widzimy, model pojawił nam się w scenografii. Jest on tutaj silo, ale nie widzę go tutaj nigdzie. Pojawiły nam się tylko kolorowe strzałki. Spróbujemy tak jakby do nich dojść. Jest to dosyć kłopotliwe, bo czasami jest to bardzo daleko. I teraz, jeśli modelu nadal nie widać, spróbujemy go podnieść do góry. Jak widać, model się już nam pokazał. Przybliżmy jeszcze bardziej. Czasami te modele naprawdę będą bardzo daleko poza mapą, żeby je przybliżyć w łatwiejszy sposób, a nie poruszać się myszką po mapie. Przejadę teraz dalej dla samego pokazania. Chcemy mieć model tutaj, gdzie teraz mam kursor od myszki. Mamy zaznaczony cały model. Pamiętajcie, żeby model był cały zaznaczony, a nie na przykład poszczególne części modelu. Musimy zaznaczyć całą grupę i za pomocą skrótu Ctrl B, trzymając te dwa klawisze, klikamy myszką w danym miejscu. Model powinien nam się przenieść w dane miejsce. Nie jest to trudna czynność i po opanowaniu później nawet nie będziecie się zastanawiać, w jaki sposób to robić, po prostu będziecie to robić automatycznie. Teraz tak, model możemy oczywiście poruszać w każdą stronę za pomocą tych strzałek góra, dół, na boki. Dodatkowo możemy też poruszać model na osiach, czyli tak jak teraz to pokazuję. Gdyby model był za wielki, za mały, możemy ten model zwiększyć, zmniejszyć za pomocą okna, w zasadzie za pomocą skali w oknie atrybutów. Przypominam, jeśli byście nie mieli tego okna włączonego, zakładka Window, atrybuty. Tutaj przechodzimy do skali X, Y, Z. Te skale odpowiadają za wielkość budynku. Na to chcę, żeby był dużo większy. Zwiększam skalę, powiedzmy z jedynki na dwójkę. Jak widać, model się zdecydowanie powiększył. Musicie tak dobierać modele, żeby były wyskalowane do rzeczywistych, powiedzmy, rozmiarów, żeby to w miarę wyglądało na waszej mapie. No i tak nauczyliśmy się dodawać budynki pobrane z internetu. Za chwilę przejdziemy do zakładki eksport, czyli eksportowanie danego budynku z innej mapy. W tym celu muszę otworzyć kolejną mapę. Tak jak opcja import pozwala nam dodawać budynki, opcja eksport pozwala nam te budynki przenosić, eksportować, czy po prostu wynosić w celu zapisania sobie do pojedynczego folderu, żebyśmy mogli sobie na przykład skatalogować odpowiednie budynki, które przydadzą nam się potem. Więc żeby wyeksportować, czyli wynieść budynek z innej mapy, ja tu już sobie otworzyłem swoją wcześniej przygotowywaną przeze mnie mapę w trakcie w zasadzie realizacji, nie jest ona jeszcze skończona. Chciałbym sobie przenieść ten murek do naszej mapy. Zaznaczam oczywiście ten murek, klikając na niego. Sprawdzamy jeszcze tylko w scenografii, czy jest to cała grupa zaznaczona. Jak widać jest. Klikamy File, Export Selection i na pulpit. Pamiętajcie, zawsze zapisujcie wszystko na pulpit. Tworzymy nowy folder o nazwie murek i do niego zapisujemy też pod nazwą murek nasz element. Sprawdźmy, czy nam wszystko się zapisało. Jest folder murek. Wchodzimy do środka. Jak widać, jest plik i3D i 3D Shapes. Oczywiście, żebyśmy mogli go dodać teraz na naszą mapę, czyli ten murek, musimy cały folder murek wyciąć i wkleić do naszej mapy, do folderu budynki. Wklejamy, wracamy do Giants Editor i za pomocą wcześniej omówionej opcji import importujemy ten budynek. Budynki, murek, murek otwórz. I co się stało? Budynek jest biały. Dlaczego? Ponieważ nie przenieśliśmy łącznie z samym budynkiem jego tekstu. Jest to najczęstszy błąd i najbardziej chyba uciążliwy dla początkujących twórców map. Najwięcej z nim jest pytań, zawsze w dziale mam problem, choć jest to dosyć banalna przyczyna, bardzo prosta do rozwiązania. Już Wam pokazuję, jak to rozwiązać, bo ten budynek wyglądał tak jak na poprzedniej mapie, a nie był białą kostką. Musimy go usunąć. Oczywiście białego nie chcemy. Wejdźmy do folderu murek i plik i3D murka otwórzmy za pomocą notatnika.
Szereg linijek nam się otworzył. Najważniejsze dla nas są linijki files. Są to linijki, które prowadzą nas do tekstury. Może ich być kilka, kilkanaście, może być tylko jedna. Ponieważ ten budynek, który przenieśliśmy, ma tylko jedną teksturę, jest jedna linijka. Jak widać po słowie file name jest dojście do samej tekstury. U mnie będzie to testowa 1 map budynki, gospodarstwo 1, murek i tekstura to jest z.jpg. Przejdę teraz tam, czyli testowa 1, map, budynki, gospodarstwo 1. Co tam dalej było? Murek, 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 murek i ZDDS. Tak? Czasami, mimo iż tam jest JPG, może być to DDS, może być to PNG. Tą teksturkę sobie kopiujemy, wklejamy do naszego murka, czyli tutaj. Wracamy do notatnika i tą linijkę zmieniamy, usuwając dojście do tekstury, tak żeby po prostu po nazwie było samo z.jpg. Zamykamy, zapisujemy, wracamy do Giants Editor, za pomocą opcji importujemy murek. Jak widać, ma już on teksturę. Tak jest z każdymi budynkami, gdyby były białe, pamiętajcie, że dojście do tych tekstur zawsze będzie po otwarciu notatnika i tam musimy szukać ścieżek i po ścieżkach dojść, gdzie są tekstury, te tekstury przekopiować, dodać do naszego budynku. Mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi będziecie umieli już dodawać budynki do swojej mapy, wynosić, czyli eksportować budynki, obiekty z innej mapy, tak by uniknąć błędu, przez który nasz budynek robi się biały po zapisaniu, bądź też w grze. Będziecie umieli temu błędu zaradzić, czyli dodać i przenieść odpowiednio budynek łącznie z teksturami. W kolejnym odcinku postaram się Wam pokazać, jak edytować teren, czyli robić zniesienia, tak, dołki oraz jak ten teren wygładzać i używać opcji ukrytej tutaj pod LMB, na przykład opcji Replace. Postaram się Wam też pokazać, co będzie już trochę trudniejszym zadaniem, jak dodać do naszej mapy dodatek, jakim jest obornik i gnojówka w wersji czy tam V1, V2, tak jak sobie tam wybierzecie, jaką znajdziecie. Wygląda to mniej więcej tak. Jest to obornik na nasze pole, który po rozrzuceniu rozrzutnikiem będzie wyglądał następująco oraz gnojóweczkę po oprysku, na przykład z beczki, tak.
Ja mam akurat taką teksturkę, nieco inną niż wszyscy. Taka bardziej mi przypadła do gustu. Także już dziś zapraszam Was na kolejny odcinek. Dzięki wielkie za subskrybowanie, łapkowanie, za oglądanie, nabijanie mi ilości wyświetleń. Dla mnie to jest dosyć duża motywacja, jak nie największa. Także zapraszam do następnych odcinków. Siema, LS-owi Maniacy.